Zapomniałem.
Roślinność jest genialna.
No, już taka letnia.
Taka dżungla. Miejsce na ryby. Bogactwo ziół. Bogactwo ziół. Babka.
Mam go zlokalizowanego na mapie. Miejscówkę.
Okej. Masz stworzenia?
No.
Super.
Zapisane.
Już ktoś pobijał fale, żeby pamiętać.
Aha. I pro, no. Chociaż to jest takie dla innych też w tej chwili.
No ale kawałek trzeba dojść, żeby tam dojść.
No jest, jest. A kto to odkrył?
Mój kuzyn.
Aha. To też się on tak ładnie tutaj spaceruje.
Tak, bo on jest księżnicą, to on chodził wzdłuż całej rzeki.
I szukał, aha, szukał miejscówy.
A wykupił sobie licencję na jeziora. Pierwszy raz w życiu chyba, w tym roku. To łapie, wędkuje teraz w jeziorach, wiesz?
Aha.
Wszędzie niezbadane tereny.
Można zbudować gdzieś obóz i mieć święty spokój.
Można. Ale na wyspie byłby naj, taki najbardziej ze smaczkiem.
Tak, można by było kupić jakieś stare czółno i tak na stałe, wiesz?
I też gdzieś właśnie zakitrować w krzakach, za...
Tak, tak, żeby na stałe było.
albo zrobić tratwę. <laughs>
Albo tratwa. Tratwa to jest ciężka sprawa z tego, co widziałem w szkole przetrwania.
A taką tratwę z butelek plastikowych się robi.
Musi mieć wyporność, a chyba że z butelek.
Połączenie drewna z butelkami daje... O, coś czerwonego.
Taki?
Nie, jakaś ziółko inne.
Wszędzie urodzaj ziół. Dziurawiec, krwawnik.
Głóg albo dzika róża, nie wiem właśnie. To chyba będzie głóg pewnie, nie?
Które?
No, głóg albo dzika róża.
To?
No.
Wygląda bardziej na dziką różę.
Ja się tak jeszcze nie znam.
No.
Kurde, ten sznurek mnie gryzie.